Siema, siema moi drodzy, cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, mówiłem wam, że kupiłem quada KYMCO MXU 550, więc troszeczkę trzeba dzisiaj nim pojeździć i nagrać coś dla was, żebyście wiedzieli, jaki jest stan rzeczy na dzisiaj. Quad sprawuje się bardzo dobrze, przebieg jego na dzisiaj to jest 200 km i jestem już po pierwszym przeglądzie gwarancyjnym na 150 km. Oczywiście wymiany płynów, olei i przegląd ogólny quada. Taki przegląd to jest koszt 900 zł, jeśli robicie to w jakimś autoryzowanym serwisie KYMCO, natomiast w takim, w którym nie kupowaliście quada, pewnie jeśli będziecie to robić w salonie, w którym kupowaliście tego quada, to będzie troszeczkę taniej. Ja robiłem to w Bielsku, dam wam oczywiście namiary tutaj w opisie tego filmu. Byłem zadowolony, fajne podejście, szybko to zrobili chłopaki i wszystko było, że tak powiem, ok. Oczywiście, tak jak mówiłem, wymiany płynów, wymiany olejów, no i ogólny taki przegląd quada. Póki co quad sprawuje się bardzo dobrze. Szkody, jakie na dzisiaj występują w nim, to zobaczcie, zgubiłem sobie ten rygiel od zamykania schowka. Próbowałem go zamówić już dwukrotnie. Pani raz napisała do mnie, że jest, że przyjmują go na magazyn. Po jakimś czasie później napisałem, powiedziała, że jeszcze go nie ma i dzisiaj znowu do nich napisałem, czekam na odpowiedź z Motorlandu, także zobaczymy, czy wreszcie ten rygiel dostanę, bo fajnie byłoby go mieć. Po prostu zgubiłem go, tak jak mówię, w lesie. I jak jechałem, wiozłem quada na lawecie, to tutaj zakleiłem sobie taśmą, żeby mi to nie odfrunęło do góry i nie odpadło w trakcie drogi. Potem jak ściągałem taśmę, to zobaczcie, ściągnąłem sobie razem z fabryczną naklejką KYMCO tutaj tą 550. Taki mój błąd i takie dwie szkody występują. Poza tym quad sprawuje się na razie bardzo dobrze, jestem zadowolony z zakupu. Także co, no trzeba sobie pojeździć, mamy fajny dzień, zobaczcie, jakie ładne okoliczności przyrody, ładny lasek, więc coś sobie tutaj razem pojeździmy. Także ubieram kamerę na głowę i ruszamy w teren. Przełączymy sobie napęd na 4 koła, bo teraz mieliśmy napęd tylny włączony na tym podjeździe. Jak widzieliście, troszeczkę tutaj mielił. Także włączamy na 4 koła. Oczywiście w momencie, kiedy byśmy się jeszcze zakopali, mamy do dyspozycji blokadę mostu.
No i jak widzieliście, jak mamy napęd na 4, to już dużo lepiej na takim podjeździe sobie radzi. Idzie, można powiedzieć, jak dzik. Oczywiście, kiedy mamy teraz, tak jak teraz, zaśnieżoną tutaj trasę, to musimy uważać, ponieważ gdzieniegdzie, zaraz wam pokażę. Spójrzcie, gdzieniegdzie, tak jak na przykład w tym miejscu, czają się takie pnie po wyciętych drzewach i trzeba uważać, żeby sobie na to nie najechać, żeby niczego w kładzie nie uszkodzić. O, tutaj też coś wystaje, widzę, więc sobie cofniemy. I kładzik nam wyrywa do góry. I tak właśnie między drzewkami możemy się bawić. Tutaj mamy jakieś przejazdy. Jak widać, jakieś zwierzątka tutaj buszują. Tutaj poczekajcie, trzeba uważać, żeby nas nie ściągnęło do tej rzeczki. Tam mamy korzeń, więc musimy go ominąć. Okej. I błotko! Ale się sypie! Zobaczymy tutaj, czy jest jakiś przejazd. Tutaj mamy więcej błota. Ale powinno się udać.
Tutaj również więcej błota, więc musimy uważać, żeby się tutaj gdzieś nie wkleić. I tutaj zobaczcie, mamy fajny podjazd. Spróbujemy go sobie zrobić. Załączymy sobie blokadę od razu, bo jest dosyć stromo. Zobaczcie. Tak to wygląda. Tak się prezentuje nachylenie, zobaczcie. Więc jest tutaj dosyć stromo. I spróbujemy sobie tutaj kładzikiem podjechać. Oczywiście do wspinaczki zakładamy sobie bieg L. Musimy się rozpędzić. I lecimy. Wyszedł! Wyszła maszyna, co by miała nie wyjść? Tutaj mamy jakiś taki stromszy zjazd. Spróbujemy sobie zjechać. Żebyśmy tylko nie wpadli w to drzewo. Okej. Tutaj nas może na nie właśnie pociągnąć. Ale jak sobie damy gazu, to będzie spoko. I teraz spróbujemy sobie tym podjazdem wrócić. Czemu nie? Ale będzie ciężko. Jednak się nie uda. Okej. Jeszcze raz. Stawia nam quada. Zobaczcie, stawia nam maszynę konkretnie. I teraz, w takim wypadku, jeśli nie chcemy się cofać do tyłu, bo mamy drzewo, a do góry nie możemy podjechać, to mamy tutaj wciągarkę. Luzujemy sobie ją oczywiście na sprzęgle.
I lecimy. Zobaczcie. Cyk. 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 Okej. Zapinamy się o drzewko. Idziemy z powrotem. Tutaj było całkiem stromo, zobaczcie. Jest kawał podjazdu. Sprzęgło sobie wyłączamy. Dajemy mu bieg. Wciągamy sobie linkę. I jedziemy do góry. Okej. I jesteśmy u góry. Zobaczcie, kawał wyjazdu. Tak naprawdę. Mocna wkleja. Oczywiście teraz musimy sobie zwinąć z powrotem linkę. I lecimy dalej. Tutaj mamy kawał błota, więc nie wiem, czy się nie utopimy. Teraz się zakopaliśmy, więc ostatnia szansa w blokadzie mostu. Ale nic z tego. Zobaczcie, jakie tu jest błoto. O, nie wiedziałem, w co się pakuje. Także ponownie wciągara idzie w ruch. Opsa! Dobra, wklejka zaliczona. Aha, jeszcze musimy sobie zablokować sprzęgło. I lecimy.
No i spójrzcie tutaj. Kawał błota. Zatopiliśmy się nieziemsko. Także będzie dużo mycia dzisiaj po powrocie. Okej. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Tutaj już mamy fajniejszą ścieżkę utwardzoną, więc możemy sobie wrzucić napęd na dwa koła i polatać troszkę bokiem. Woo! Woohoo! Ale jazda! Yeah! Ale leci! Wow! Oha! Yeah!
Yeah! Wow, wow! I boczek! Yeah! Także moi drodzy, tak wygląda zabawa na tym KYMCO MXU 550. Dzisiaj filmik krótki, ale chciałem wam pokazać, że quad jest cały czas w natarciu. Jak będzie więcej czasu, to oczywiście weźmiemy go na jakąś dłuższą wycieczkę, dłuższą wyprawę, jakiś fajniejszy, zróżnicowany teren i wtedy też wam to oczywiście pokażę. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym quadzie, zasubskrybujcie kanał, zostawcie kciuk w górę i widzimy się kolejnym razem. Pozdrawiam was serdecznie. Hej!